Dziś siadamy razem do budżetu. Wypłata już na koncie, więc pora na liczby. On jest ochroniarzem, zgarnia jakieś cztery tysiące osiemset złotych. Ja jestem fryzjerką w salonie, mam siedem tysięcy sześćset złotych. Łącznie dwanaście tysięcy czterysta złotych na czerwiec. Na początku rachunki: czynsz, prąd, woda i rata za suszarkę, którą kupiłam na firmę, ale używam jej w domu. Łącznie tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych. Potem przechodzimy do codziennych wydatków, zakupy, paliwo, kebab po pracy i paznokcie, bo trzeba jakoś się prezentować w salonie. trzy tysiące sto złotych poszło. Czas na oszczędności. Odkładamy na wesele, które wciąż nie wiadomo, czy się wydarzy, i na nowy fotel fryzjerski. dwa tysiące dziewięćset złotych do rubryki. Na koniec nasze długi, kredyt za samochód i spłata sprzętu treningowego, który kupiłam, żeby ćwiczyć w domu. Razem tysiąc osiemset złotych. Wszystkie wydatki wrzucam do rubryki do śledzenia transakcji, która nam to wszystko podliczy. I bach, mamy jasny obraz finansów. Zastanawiasz się, gdzie co miesiąc znikają ci pieniądze? Czas najwyższy to zmienić. Zostaw lajka po sobie i wpisz para w komentarzu, a ja wyślę ci link do szablonu.